Siemaneczko, witam wszystkich. Drugie podejście do tej miejscóweczki. Dziś jesteśmy lepiej przygotowani. Ja mam sito, dwie ceweczki, brat ma nawet pointera, żeby na sicie wyszukiwać fanciki. No i co, słuchajcie, nie przedłużam. Wchodzimy do wody. Mam nadzieję, że jeszcze ciepła. <laughs> Słuchajcie, jest pierwszy sygnał. Jakaś monetka, brat przed chwilą grosika, a ja mam chyba 5. Tak jest. Zobaczcie, ale fart. Nie trzeba przesiewać tego badziewia. To chyba będzie 10 groszy, tak. Sygnał 10. Liczyłem na jakiś pierścioneczek. Dobra, resztę wrzucimy na sito. Zaraz będziemy przesiewać. Tutaj może być wszystko. Słuchajcie, mam monetę. Sygnał był 22. A to jest 5 zł z PRL-u. Dziwnie to biło. Może coś tam jeszcze na dnie leży. Słuchajcie. Mam tutaj jakieś kółeczko. Sygnał 32 młody.
Sreberko?
Chyba tak.
A to gratuluję.
No, męska obrączka.
O.
Co masz?
Kawałek łańcuszka.
To ten, co <laughs> właśnie nie powiedzieć. Brat przed chwilą znalazł krzyżyk.
Nie, ale to nie od tego.
Nie?
Nie.
A teraz kawałek łańcuszka. Ale panierka.
Ale taki jest. Hajsowaty.
No, trochę tu poleżała. Dobra. Potem ją oskrobiemy. Poczyszczę. I pokażę, jak wygląda poczyszczone. Także mamy po sreberku na razie. Ale po co przyjechaliśmy, młody? Po KFC, nie? <laughs> Słuchajcie, wykopałem. Nie mogło zabraknąć złotówki z PRL-u. 86. Słuchajcie, chyba jest piątal współczesny. I tam jeszcze jakiś... Tak. <laughs> Ale zajechany. Sypie, sypie. Oj, rocznika wam nie powiem, ale jeszcze mam w tym samym dołku sygnał bodajże 12. Także jeszcze może wpaść około zeta.
Jest coś. Ta, jeszcze złotówa. Ale sygnał jest dalej jakiś tam jeszcze jeden. 6 zł jak na razie z jednego dołka. I sygnał jeszcze jeden. Słuchajcie, był sygnał jeszcze 11. I było 50 groszy. <laughs> Słuchajcie, szukam tej 50 groszówki. A wpadła mi dwójka. A, to jest ciekawe. A sygnału 11. Nie słyszę tutaj nigdzie. A przecież spadła mi pod nogi. Nie wiem, jak to jest możliwe. No w każdym razie z jednego dołka to było 8Z. 8,50. Łącznie z tą zgubioną 50-groszówką, którą tutaj mam nadzieję jeszcze znajdę. Ładny to sygnał był nawet. I chyba dwójeczka jest. 200 groszy.
Kurde, ja nie znajduję nic.
Ale zajechane okrutnie. Słuchajcie, obok tej dwójki ładny sygnał 22. I mam nadzieję, że to nie PRL. A jednak PRL. 20 groszy PRL dla odmiany. Słuchajcie, mega głęboki sygnał. Kolejna dwuja. Brat mówi, że dzisiaj mam farta. Bije pana monetkę na monetki. To jest niemożliwe.
Na razie tak. Na monetki, na sreberka, kurwa.
<laughs> No, mamy po jednym.
Nie na śmieci.
Co?
Na śmieci mnie nie bijesz raczej.
Na śmieci? Chociaż na coś. A mówiłem do brata, że mam chyba PRL-a jakiegoś, bo mega głęboki sygnał. A to dwuja była tak głęboko. Tutaj obok też coś jest. Ach. I chyba nawet w sicie. O, ciekawe, co tu jest.
Ty pierścionek jakiś gówniany. <laughs> Ameliniowy, taki jakiś dziecięcy. Dobra, jest fancior obok dwójeczki. Jest monetka. 20 groszy. Jest monetka, chyba dycha. Tak jest, 10 groszy. Co masz?
20 zł z PRL-u.
20 zł z PRL, a ja mam kolejną dyszkę. Ja miałem ładny sygnał. Mówię do brata, może być 5 ziko. Może być obrączka, a jest 20 zł z PRL-u. Tu sobie wrzuciłem na sitka. Adi, zobacz, to znalazł tata. Chyba lubisz, jak samochodziki się znajduje, nie? To jest dla ciebie fura. Co to jest? Hot Wheels, panie. To jest firmowa fura.
Dla bogatości.
A, Adi, zobacz, dla ciebie tata ci przyniesie.
To nie są tanie fury. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, sprawdzam to, co tutaj wrzucam na sito. I jest jeden sygnał. Złotówa. Złotówę miałem w sicie, panie. Co? Współczesną, o dziwo. I chyba tutaj już nic nie ma. Bo wykrywacz pokazywał tylko jeden sygnalcik. Sprawdzam, sprawdzam, sprawdzam. I jest krzyżyk jeszcze. Ale to jest aluminium. No i gitara. Sygnał 15. Nie. 20 zł PRL. Panierowana okrutnie monetka. 10 groszy. Tam jeszcze wcześniej wpadła dwugroszówka. A to jest pół 50 groszówki, którą gdzieś upuściłem. No nie mogę znaleźć. <laughs> Spadła mi pod nogi. Do tej pory nie znalazłem. Słuchajcie, ładny sygnał tutaj miałem. Takie jakieś okolice 2 złotych mi się wydaje. Tak po dźwięku. Troszkę. Co to jest? Ty, Marcin, mam taką zapinkę w kształcie kotwicy.
Z jakimiś cekinkami, panie. O, to chyba coś takiego. No dobra, fajny fancik. Słuchajcie, w jednym dołku Z z PRL i 20 groszy, 98 rok. Przy samym pomoście. Sygnał 11 i 20 groszy. Słuchajcie, mi spada jakaś stara spinka do włosów. I robimy, słuchajcie, teleport na drugą miejscówkę. Także się widzimy już tam. No i jesteśmy już na tej drugiej miejscówce. Wygląda ona tak. Byliśmy tu ostatnio 2 lata temu. Jak nie lepiej. Brat znalazł tutaj złoty pierścionek. A ja znalazłem złoty łańcuszek i było to moje pierwsze złoto. Ogólnie miejscówka była mega przeszukana. Praktycznie <laughs> znaleźliśmy tam dosłownie, nie wiem, z 10-20 groszy i 2 złotka. To był szok. Zobaczymy, co teraz będzie. Mamy około godzinki. Sprawdzimy, co tutaj jest. Słuchajcie, jest pierwszy sygnał, dosyć głęboki. 24. Tak, sreberko, jest nawet wybita punca. Jest kolczyk. Ogólnie jest tak, jak było ostatnio. Czyli pusto, pusto, pusto i jakiś tam sygnałek. Tak, jest punca, srebrny kolczyk. Ogólnie zobaczcie, jak daleko doszliśmy. A ja mam po kolana. Jak my tu byliśmy ostatnio, to mniej więcej w tym miejscu to było po pas. Było sporo wody. O, mój brat idzie, idzie. I jak ma płytko. Dziecięcy pierścioneczek, Marcin. Dziecięcy pierścioneczek. Bił jak kapsel. Ogólnie miejscówka przeszukana tak, że ciężko nawet o sygnał. O, tutaj jakieś 22, 23 pod tym pierścionkiem. Zobaczymy, bo naprawdę bił beznadziejnie. Ktoś chyba po prostu sobie ominął. Szukał tylko ładnych sygnałów. Ale tu przy cinkach sobie szukam. Tutaj na środku to nie ma nawet żelaznego sygnału. No, kopnięcie 22, 23. O, 22, 23. 10 groszy z PRL-u przy trzcinach.
A tam na głównym kąpielisku, słuchajcie, czuć było, że się po dołkach chodzi, także tutaj chyba jest jakiś lokalny detektorysta, poszukiwacz i czyści tutaj regularnie tą miejscóweczkę, bo naprawdę jest taka cisza, jak teraz normalnie w morzu. Nie ma sygnałów, zresztą sami widzicie. Idę, idę już tyle metrów i nawet żelazo nie pyknie. No i kończymy, słuchajcie, na dzisiaj. Tak wyglądało kąpielisko, a ja zapraszam Was na podsumowanie. Zacznę tu od brata. Jemu dzisiaj nie wyszedł wypad. PRL-ki, no to standardowo. Tutaj jakieś ołowiki, jakaś taka kawałek kiety. Tutaj też to jest chyba raczej aluminium. Słuchajcie, 13 groszy, tak Marcin?
Tak.
13 groszy i fan dnia srebrny krzyżyk. Mega zarośnięty, a tu są dwa strzępki łańcuszka. Także u niego fan dnia sreberko krzyżyk. Idziemy do mnie teraz. A pomorskie wykopki dzisiaj na bogatości, słuchajcie. 15 zł mniej więcej, nawet 15 bym powiedział, 15,50 może nawet naskrobałem. Wiadomo, PRL-ek musi być. No i słuchajcie, biżuteria. Taki gówniany tutaj, że tak powiem, pierścioneczek z tego kąpieliska. Z tego kąpieliska też wpadł ten kolczyk. Pokażę wam go tu z bliska. Ręce brudne od wycierania monetek. Ale tu gdzieś z tyłu są punce. O, nie wiem czy widać. O, tutaj tak mniej więcej na środku 925 do góry nogami. Mam tu taką jeszcze broszkę ala marynarską. Krzyżyk aluminiowy. To też z tamtego kąpieliska. No i u mnie fan dnia to ta srebrna na bank męska obrączka. Jak ją wyczyszczę, to wam jeszcze pokażę, jak wygląda w lepszym stanie, to na pewno. A ja, słuchajcie, was zapraszam do komentowania. Dajcie łapkę, jak wam się podobał film. Dajcie suba, będzie mi bardzo miło. I co? Widzimy się słyszymy, przepraszam, przy następnym wypadzie. Pozdrawiam, hej.